Klucz nie tkwi w kopiowaniu, tylko w dostrzeganiu tego, co będzie następne. W 2020 roku wypuściłam wideobooka z tutorialami, który dotyczył nagrywania i montowania wideo telefonem. I to był totalny przełom, bo wtedy nikt w Polsce nie oferował takiego formatu. I byłam pierwsza. Produkt nie zarobił fortuny na starcie, ale był gotowy, kiedy rynek dojrzał. I wtedy wybuchło. Nie bój się dziś pokazywać, co aktualnie robisz. Nawet jeśli wydaje Ci się to absolutnie nudne, kogo by to interesowało i tak dalej. Jeśli wdrożysz te wskazówki, realnie możesz na przykład podwoić liczbę swoich obserwatorów, albo klientów, albo po prostu swoje przychody. Nagrywałam dosłownie wszystko, co robię w pracy. Każdą pierdołę, a wyświetlenia rosły z dnia na dzień. Nie było dnia bez stories. Nie mogłam odpuścić ani jednego dnia. Czułam, że muszę być na stories codziennie. Jedna złotówka wydana, 3 złote zysku. I dzisiaj pomyśl, że inwestujesz 1000 złotych, a odzyskujesz 3000. Nie ma nic cenniejszego niż szczere wideo rekomendacje Twoich klientów.